No, coś tu kisi o góry. <laughs> Mamy pełno tych saren tutaj w tym miejscu.
Sarenki.
Siema, witam was w kolejnym odcinku. Na wstępie chciałbym was prosić o to, aby jeżeli ten film wam się spodoba, żebyście zostawili tutaj łapkę i komentarz, gdyż poprawia nam to zasięgi, a jak już wiele razy wspominałem, was to wie-, zbyt wiele nie kosztuje. Możecie nam w ten sposób jakoś pomóc lub docenić naszą pracę, którą robimy. Jak widzicie, za mną ma-, jestem w pewnym korytarzu, jesteśmy w opuszczonym ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym. Ośrodek prawdopodobnie został opuszczony niedawno, z tego co nam wiadomo. Na pierwszy rzut oka widzimy, że nie ma tutaj jakiegoś dużego wandalizmu. No nie pachnie jakąś stęchlizną, więc bezdomnych tutaj też raczej chyba nie uświadczymy. I co, ja nie będę przedłużał i zapraszam was do oglądania. No jak widzicie, jesteśmy w kolejnym ośrodku wypoczynkowym. Pierwsze pokoje mamy puste póki co, ale z tego <clears throat> co wiadomo, jeszcze wiele rzeczy się tutaj zachowało. No tutaj nie będę się wychylał, bo tu mamy okna. Jest ze mną Paweł z kanału Urbex Forgotten My Time, o ile dobrze pamiętam, Paweł.
Cześć.
Będziecie mieli link do jego kanału w opisie standardowo. <coughs>
Pokoje takie standardowe. Powtarzają się.
Mm. No tutaj nie będę nawet wchodził, bo widzę, że to jest to samo co tam.
To jest to samo. Też telewizor stary.
O, tu już coś mamy. Widzę, że już pierwsze jakieś fotele. <laughs>
No.
No, tu mamy jakąś klatkę schodową jeszcze.
Ja stałem na dole też.
<clears throat> Latarkę wezmę, bo
Czekaj, to zobaczysz, czy tu coś jest, czy to ma sens w ogóle.
mam nadzieję, że będzie coś widać na kamerze. To jakiś pokoik jeszcze. Kibel tu chyba kiedyś był. Albo jakieś pomieszczenie socjalne. O, tutaj kolejny fotel.
No tu też fotele, telewizor jakiś stary. Póki co nic więcej ciekawszego nie ma. Chyba idziemy, no nie wiem, obojętnie można do góry.
Na dole jakieś rzeczy tam jeszcze pokażę, pójdziemy później na dół, nie?
No ale jakąś stęchlizną mnie nie czuć tak, żeby jakoś tak...
Na dole. Inne pokoje. No, spokojnie, to więcej chyba, no. Tu jest coś więcej. Tu mniej, tu
Jakiś obraz mamy.
Tam już coś z góry też spadło na tym balkonie.
Co, ciekawie? No tu już coś się zachowało, więcej mamy przedmiotów, łóżko, jakieś obrazki, telewizor. Ale co ja będę mówił, widzicie na kamerze, co tutaj stoi, więc <laughs> pusto. <coughs> Pokoje jedne do drugich podobne do siebie.
Co?
Nie, ja mówię, te pokoje praktycznie takie same, nie?
Tak, to samo, no, nie?
<coughs> Kurwa, chory jestem, sorry. Za ten kaszel mój. Nie wiem, prawdopodobnie ośrodek opuszczony jest od niedawna. Przynajmniej nam o tym tak wiadomo. Niestety nie powiem wam dokładnej daty.
Tu pusto wszystko. To może teraz nie wiem, może do góry pójdziemy.
Pusto. No, obojętnie możemy.
Tam się musimy dostać, to potem później, wiesz, bo tam gdzie ciekawe. Tam, to jadalnia, wiesz, ale to chyba z drugiej strony trzeba pójść. Już tynk odpaduje.
Mm. Ale ewidentnie, no ktoś tu mówił, nie, że to niedawno opuszczone, nie?
Tak, tak.
Ale widać, że ta wilgoć, ona to już musiała działać dość wcześniej, no bo tu mamy przecież ten
No bo to jest... Jesteśmy w górach, jeszcze jest zimno i to...
szkoleniowo-wypoczynkowy, czy...
Tak, tak.
<clears throat> Też jakieś biuro musiało być, cholera wie, wszędzie te biurka takie, nie?
Takie typowo biuro.
Ale no właśnie, bo tu miałeś szkoleniowo-wypoczynkowy, dlatego tyle tych biurek.
Mm.
Teraz, teraz tak to skojarzyłem. Jakąś filiżankę mamy. To co to jest? Patrz, patrz Paweł. A nie, świecznik, dobra.
Mhm. Telewizor i tyle został.
Patrz, czy kamera nagrywa. Nagrywa, bo coś się z nią pieprzyło. No widzisz, jak to odchodzi wszystko, nie?
No, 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 to już nie, to jakiś czas musi być. Bo to... Na góry pokój ma naprawdę super, z fajnymi widokami.
Mmm, widoki zajebiste, no.
No, jakaś antena jeszcze chyba Wi-Fi to było.
Fajnie, fajnie. Ale wiesz, co mnie zastanawia?
Używanie tego to też jest dużo pewnie. No.
Ale, że to jakiś czas już musi stać opuszczone. Bo gdyby to nie było opuszczone, to by nie było tutaj tej wilgoci takiej i ten tynk by po prostu wszędzie nie leżał, nie?
Tak, to by to już źle. Mm. Się troszeczkę zapomniał na lecie, wiesz, żeby to było.
No tutaj mamy jeszcze widok na zewnątrz. Widzicie, taka stara latarnia i tam chyba kamerę starą mamy, ale tak mniejsza z tym, nie będę się tu przy oknach kręcił.
Może teraz.
Ktoś tu papier chyba rozwinął. Toaletowy.
Widokami. Zobaczcie, jaki piękny widok, jeszcze lepszy.
Hmm.
Dawid tutaj, młodzież przychodzi sobie.
Hmm. No fajnie, nie? No bo wiesz, fajne widoki mają, to mogą pić, nie?
Fajny. No, kanapy są, można gdzieś usiąść. Elegancko. Tylko żeby nie niszczyli, nie? <laughs>
Hmm.
Tylko żeby nie niszczyli.
Szczerze, Paweł, myślałem, że trochę bardziej e, więcej tego tutaj będzie, no ale mniejsza z tym, no.
Ale nie jest to, no nie jest najgorzej.
Pokażemy, co jest. Nie jest najgorzej, bo nie jest tak zniszczone ogólnie.
Może ta, ta zdzierka cała została.
<coughs>
Nie sprawdzamy, czy to.
Ale widać, no przychodzą, puszki leżą, więc to już dłuższy czas musi być faktycznie opuszczone.
Mm. Nie wiem, czy to ma sens dalej iść, czy tu już przechodzimy. To czekaj, to ja przejdę, żeby to zobaczyć.
Mm, no spoko, spokojnie, Paweł, spokojnie. Mam nadzieję, że jeszcze widzicie wszystko, nie muszę latarki zapalać, bo w sumie zapomniałem o tym świetle. <clears throat>
No, powiem wam, ośrodek fajny.
Co, jest tam coś?
No, telewizor stoi, możesz na zdjęcie zrobić.
Mm. Tu telewizorów już masa
No.
była. O, taki mały, mały telewizorek.
Tyle nagrywa. Zobaczcie, jakie duże te dwa miejsca jest tam. Telewizor.
O, tutaj też ktoś chyba imprezował. Fotele mamy. Jakaś butelka otwarta. Co, idziemy do góry, nie?
Idziemy teraz tu w lewo, pójdziemy na, tam, na tą stołówkę, czy co to tam było.
Mhm.
A potem pójdziemy w dół. A tu, tu byliśmy, nie?
E, byłem tutaj. Tu w sumie takie fotele tylko.
Aha. A to jedno to samo tylko. Dwa jakie napisy. Zaprasza się niewynoszenie ze stawy oraz jedzenie ze stołówki. Mhm.
Tutaj już klimat jest, jeszcze jakaś kula disco.
Mhm.
Dyskotekowa. To chyba jakaś dyskoteka jakiś też była, jakiś klub, nie wiem.
No, to było wszystko, wszystko.
Te mozaiki, czy co to tutaj jest, też fajnie to wygląda, nie?
No, ale wygląda.
To jest takich jeszcze starych czasów, takich e, za komuny chyba, jak to nie wiem w sumie.
Mhm.
Mm, jeszcze sporo serwetek.
No, nawet zobaczcie.
Jakaś sala bankietowa może też tu była i przy okazji dyskotekowa, nie? A tutaj już kuchnia.
Tu mamy kuchnię. Kuchnię mamy.
Fajne drzwi takie. Mm, coś jeszcze się zachowało jednak.
Sylop został. Data ważności należy spożywać przed dwa tysiące szesnastym rokiem.
Jakieś patelnie. Ale co?
Jest ten sylop. Data ważności dwa tysiące szesnasty.
No jebie.
No, Pepsi.
Patrzę, czy w coś kurwa nie wlazłem, bo powiem wam szczerze, jebie to jak chuj. <laughs> Jakby jakiś menel się tu zesrał.
Nawet ogórki tam są też.
Ta?
No, cały ten. W tej lodówce Pepsi.
No, coś tu kisi o góry. <laughs> Mówię ci, jebie w chuj.
Idziemy na dół zaraz.
By się pożygać idzie.
No.
Jakieś żule chyba tu faktycznie dotarły. Bo strasznie tu w tym miejscu.
No.
Hmm.
Albo coś tu jest rozlane, wiesz?
Albo, no może tak być, no. Też tak może być.
Tu mamy dużo rzeczy jeszcze.
Mm, jakaś zastawa
Mm.
się zachowała.
Magazyn zastawy stołowej.
No, tak jak myślałem.
No. Na dole jeszcze było dużo rzeczy tam.
Paweł, te drzwi były tu otwarte, czy nie?
Tak, tak, były. One już były z zewnątrz, jakby, jak wiesz, żeśmy wchodzili. Znaczy, jak żeśmy szli tamtędy, to widziałem właśnie.
A tu chyba idzie też tędy wyjście.
Tak, tak. Zobacz, ile sarenków.
O kurwa, widzicie? Mamy pełno tych saren tutaj w tym miejscu.
Tam są sarenki.
Jak szliśmy, to... No to też tutaj były.
Jak widać, nie ma tu, nie ma tu ludzi, to sarenki sobie chodzą.
Ciągle patrzę, czy ta kamera nagrywa, bo ostatnio takie jaja z nią były,
Mhm. To
<clears throat> że mi się wyłączała non stop. Ale jakiegoś mega syfu tutaj nie ma, nie? Jedynie ta wilgoć.
Nie jest tak najgorzej, już nie są takie jakieś zalewane, zniszczone. Mało kto może o tym wie, że to jest opuszczone. No wiadomo, że jacyś e, lokalsi to będą wiedzieć, ale...
Ale widzisz, że tutaj wszystko, znaczy no większość takiego wartościowego sprzętu pewnie została wyniesiona stąd.
O, tu jest ładnie. Super, zobacz tutaj, jakie pięknie mamy.
Mm, tu już coś się zaczyna dziać.
Wow. Tu mamy fajnie. Ale super.
Tu chyba mamy główne wejście.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Tu jakiś kominek był. To chyba z zewnątrz, Paweł, z drugiego ośrodka. O, tu jakieś maszyny. Rzutnik czy coś. No wiadomo, tutaj było, e, jak to się mówi, ten ośrodek szkoleniowo, nie? Wypoczynkowy. Zostało tutaj trochę tych rzeczy.
No.
Jakieś telefony.
Gdzieś informacje to trzeba potem zakryć.
Informacje widać?
No tam chyba tu było napisane, ale nie wiem, czy to, czy się to skolorowało, czy się to nie skolorowało.
Mm, ale ja tam, wiesz, ja tam...
Komputery. Właśnie komputer jeszcze teraz został. Polski
Ale się wyrą...
system sygnalizacji przeciwpożarowej. Trzeba.
Przypałowo trochę.
No. Dużo rzeczy zostało.
No to jakaś dokumentacja jeszcze leży na ziemi.
Tutaj akta osobowe, to nie będziemy pokazywać. Umowy tam są jakieś.
No tak z daleka tylko, nie?
Daleka, no nie będziemy pokazywać takich rzeczy prywatnych. Zdjęcia.
Kalendarz z dwa tysiące osiemnastego, nie?
Mm.
<clears throat>
Nawet widać basen stąd.
Jest basen?
Jest tam basen, widać.
No tu kur... tu zaraz za ścianą mamy działający.
No.
Więc tak trochę przypałowo, nie?
To to klucze tu zostało.
Ale tutaj tak nic nadzwyczajnego raczej takiego nie ma w tym miejscu. Jednak każde miejsce zasługuje na to, żeby pamięć o nim przetrwała, nie? Chyba że jest to miejsce złe miejsce po prostu. Pełno kluczy mamy. Ty już mówiłeś o nich, nie, Paweł?
Tak.
O tych kluczach. <clears throat> No właśnie nie wiem, w którą stronę iść. Bo tam chyba, tam jest bardziej przypałowo.
Dobra, zobaczymy tam. Tu alarm. To jest, to jest do alarmu wszystko.
Co?
To, to coś takiego w filmie miałem.
Ta? Czyli co? Czyli tu jest nadal alarm, czy po prostu odłączony?
Nie, to jest odłączone, wiesz, to, jest, to są zasilacze do alarmu, wiesz. To jak nie było prądu, to te, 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 te spuszki. I to powinny być te sterowniki, ale tego już nie ma.
Mhm.
Albo to jest to całe, może też być, wiesz. Czy to centrala będzie, albo to centrala telefoniczna. A tu masz... E... Nie, to są satelity, to powinno być do nagrywania tego jeszcze. Z tych kamer. A, nie ma, nie, to są satelity.
Mm.
Bo to jest tu i do satelity, i do alarmu, wiesz. I centrale telefoniczne. Ale zostało to już wyrzuciłem.
Tu, tu chyba było coś z pościelą.
To zostało.
Popatrz, tu jakaś ta do, do pościeli, nie wiem jak to się tam nazywa.
Zobaczcie, to jest zostało.
Ej, co to tu jest?
No i tutaj jest.
Wszystko chyba
Co się stało?
związane z jakimś, nie wiem, no krochmaleniem, cholera wie, ja się na tym nie znam.
Aha, to jest, no, to jest te pracownice.
Jak to się nazywa, Paweł?
Eee, ten. <laughs> Leciał mi teraz głowy.
No dobra, no możemy zapomnieć, tym bardziej ja, no ja tam nie mam tylu.
No, to masz, tu wsadzasz tu i to, żeby to było proste, nie? Żeby tego nie trzeba obrazować, to się po prostu tam wsadzało i to...
Pralka tu jeszcze jest. <clears throat>
Zobaczcie, kurde, jaki to jest boiler cały jeszcze.
No mówiłem ci, że tutaj jest coś.
No, ale ten boiler już że to kasy kosztuje takie, no nie, jest widzisz nowy ten boiler, bo to jest jeszcze z otuliny już.
Mhm.
Pompki Grundfosa takie na pompka kosztuje trzysta złotych już. Wszystko zostało. No a tu zobacz, ile piece. Tu już coś zaczęli zbierali. Nie, nie jest rozrabiane.
Tu już się zaczęli do tego dobierać chyba.
Znaczy tu chyba tak coś się zaczęło dziać, ale to jest, to jest tylko budowa ściągnięta, nic więcej. Tu jest wszystko podłączone. Zobaczcie ile pompek.
Liczniki.
I to jest na każde ten, na każde piętro, wiesz, osobno. Nieźle, no.
No to jest centrala telefoniczna. To była centrala telefoniczna, bo tu jest ten opakowanie z tego, znaczy ten. Ta gruda. Nie, to jest z drugiej strony.
Przypomnę.
To jest z drugiej strony. O, tu też fajnie.
No tu zaraz jest ten działający, nie?
Mm, dobra, nie będziemy tam już.
Tu już, dobra.
A.
Może pójdźmy w drugą stronę, nie?
I tu mam taką wielką salę, to też pewnie.
Jeszcze ozdoby bożonarodzeniowe. Widzę. Mm, tu chyba jedna z sal konferencyjnych mogła być.
Tak, tak, centrala konferencyjna.
Taka większa.
A, tu same jakieś śmieci. Jasne, śmieci.
Co? Tam ani nie wchodzimy, bo to chyba jakąś tą sobie zrobili. Toaletę.
Wandale działają. Tu się przechodzi chyba.
Czekaj.
Dobra, tam nic nie ma.
Jasny gwint. No to ktoś chyba próbował te drzwi rozwalić.
To rozwalić. O, tu jak widzimy wandale.
Jakąś tą stroną się dostać do tego środka.
Tak, już wandale tutaj.
Tutaj już ewidentnie jest wandalizm.
Tak, działali. Próbowali tu wejść. Tam w tym samym miejscu, w którym żeśmy zaczęli.
E, tak.
No to chyba tu będziemy już kończyć na tym. Ta piwnica.